Siedzi. Okonie. Czas start. Siedzi. Idę tam koło tych trzcinek spróbować. O, nabity ładny. No i dobra, i siup do wody. Jest. Kaczka, gdzie są okonie? Wraca do swojego domu. Cześć siemanko, wiosenny poranek, przepięknie ptaszki ćwierkają, a ja biorę ultralight i lecę poszukać jakichś rybek. Mam nadzieję, że dzisiaj będą aktywne. Ogólnie już nie byłem około tygodnia na rybkach, więc trochę stęskniony, więc co? Ja idę nad wodę i zobaczymy, czy uda się coś połowić. No to zaczynamy zabawę od takiej przynęty tamto podobnej. Haczyk osiem, czeburaszka trzy gramy. No i ogień. Szukamy rybek. Pierwszy rzut. Zobaczymy, czy coś dzisiaj się będzie działo. O. Przynęta wpadła do wody. Niech sobie opadnie. I będziemy zaraz zwijać i poszukiwać właśnie rybek. Na razie okoniki. Zobaczymy, czy okonie będą jakieś aktywne. Zawsze jest szansa na dużego, grubego, fajnego paska o tej porze roku. I ja właśnie będę próbował go gdzieś tutaj w ten przepiękny poranek namierzyć. A jak będzie, to się okaże. Może trafię na fajne okienko żeru. piętnaście dwadzieścia minut i wpadnie coś fajnego. Często tak bywa, że wtedy wpadają dwa trzy okoniki ładne i potem znowu się wyłączają. Ale miejmy nadzieję, że dzisiaj one będą bardziej aktywne i będą chętniej współpracować jak tylko piętnaście minut. Siedzi. Jest rybka. Nie jest duża, ale jest pierwsza. Taki okonek niewielki. Jest taka pierwsza rybka. Taki okonek wpada. No, nabity, fajny okonek. Około dwadzieścia sześć siedem centymetrów. Ładnie został przynętę. I taki okonek wraca do swojego domku. A to wleciał pierwszy gagatek. Taki rozgrzewkowy. Więc też szukamy dalej. Może uda dzisiaj coś się większego złowić. Ale już pierwsza rybka jest na brzegu, więc nie ma co narzekać. Teraz trzeba szukać następnej. W sumie długo nie jestem, bo nawet nie wiem, czy pięć minut. I wpada właśnie już pierwsza rybka. I mam nadzieję, że te okonie będą dalej chętne do współpracy i uda się jeszcze coś fajnego połowić. Więc co?
Powolne zwijanie, pauza, podbicie delikatne szczytóweczką. No i tak to dzisiaj będę kusił te rybki. Idę tam koło tych trzcinek spróbować porzucać, parę rzutów oddać. Może coś tam właśnie się kręci. Gdzieś tam drobnica właśnie jest. I ten okonik właśnie tam gdzieś pilnuje jej. No i dobra, i siup do wody. Przynęta leci. Tantką jedziemy póki co. I właśnie szukam tych okoni. Namierzam. Jest szansa na dużego. Tutaj wychodzą duże. Co prawda brań jest dużo, dużo mniej, ale jak strzeli, to piękny okoń. Jak na razie to piękny zaczep i pewnie zerwany. No ale uroki łowienia. No to przepięknie zerwałem zestaw, więc już związałem nowy i założyłem taki inny kolor tantki i lecimy w temacie dalej. Szukamy okoni. Dobra, następny rzut i oby nie zerwany. Tylko z rybką na pokładzie, znaczy na brzegu w moim przypadku. Lecimy, lecimy, okonie. Czas start. Przynęta w wodzie, więc kto pierwszy, ten lepszy. No to zmieniłem tamten na takiego raczka pięć i pół centymetra i zobaczymy. Może taki raczek skusi jakiegoś okonka. Dosyć fajnie wygląda, więc może skusić. Śledzi. Jest okonek na raczka, ale nie jest duży. Taki maluszek może być. Mały. Na raczka strzelił. Taki trzydziestaczek. Taki trzydziestak. O, nabity ładny. Trzydziestaczek. Strzelił. Na raczka. Właśnie wypadł mu ten raczek. No i fajnie, jest druga rybka. Taki grubasio, trzydzieści centymetrów wpadł. Bardzo fajnie. No i zaraz go wypuszczam. Ale przepiękny, gruby pasek. Wraca do swojego domu. Odpływa. No i udało się drugiego okonka wypracować. trzydzieści centymetrów, już fajny. Z początku myślałem, że trochę mniejszy, ale potem zaczął uginiać kij, więc fajny okonek. Trochę minęło od tamtego czasu. Te brania są takie pojedyncze. Trzeba po prostu być czujnym i wykorzystać. Myślałem, że to było branko. Tak mi się wydaje. Bardzo delikatne takie stuknięcie. Po prostu te brania są co jakiś czas pojedyncze i po prostu trzeba być czujnym, żeby wciąć. No i co, łowię dalej. Może uda się jeszcze większego wypracować. Mam nadzieję, że wpadnie jakiś większy. Chociaż już i tak jestem zadowolony, bo trzydziestak to już fajny. I raczek. Teraz raczek. Może ten raczek będzie kluczem do sukcesu. Kaczka, gdzie są okonie?
Namierz mi okonie i pokaż, gdzie są. Może złowię jakiegoś. Jest. Następny. Nie jest jakiś duży, ale jest następny. Okonek, fajnie. O, też może być taki trzydziestaczek. A nie, to może. Kurwa. Myślałem, że ryba. <laughs> Fałszywy alarm, niestety. A szkoda. Zobaczcie, ile aut się zjeżdża. Chyba zawody wędkarskie są, ale po tamtej stronie, więc będę mógł spokojnie jeszcze tutaj łowić. Bo dwie godziny łowienia za mną, dwa okonki. Idę kurtałkę ściągnąć, bo słoneczko już wychodzi, coraz cieplej się robi, więc w samej bluzie, więc fajnie, bo to wiosenne łowienie takie jest, że już nie trzeba mieć tyle tobołów na sobie. Próbuję na taką cykatkę. Może cykatkę otworzy wodę. Lepiej. Zobaczymy. Ja grab, ja grab, zgłaszam się po dwóch godzinach bez kontaktu z rybą. Praktycznie nic się nie dzieje. Nawet stuknięcia małego. Dzisiaj te okonie pyski mają zamknięte. No ale udało coś mi się dzisiaj wydłubać, więc nie narzekam. Aczkolwiek słabiutko, słabiutko. Jeszcze trochę tu porzucam. Może jeszcze podjadę na godzinkę na miejscówkę koło mostu. Może tam okonie będą bardziej chętne. Ale póki co jestem tutaj. Jeszcze trochę porzucam. Wiaterek trochę się zebrał. Falka się zrobiła. Myślałem, że to pobudzi troszeczkę tą rybkę i będzie bardziej chętna do współpracy, ale niestety tak się nie zadziało. I dobra. Próbuję. Rzucam. Kuszę i działam dalej. No to ja kończę na dzisiaj łowienie. pięć godzin biczowania. Przyniosło dwa okonie. Ogólnie dzisiaj te okonie nie chciały, pyski zamknięte. Udało mi się wydłubać te dwa. Bardzo się cieszę, bo naprawdę nie chciały, nie chciały dzisiaj. O, motylki dwa latają. Fajnie, wiosna. Ogólnie planuję jakąś wyprawę z gruntem w przyszłym tygodniu. Mam nadzieję, że pogoda na to pozwoli. I na leniucha rozsiądę się na fotelu i będę czekał na jakieś branko białorybu. Mam nadzieję, że takie nastąpi, bo ostatnim czasem ciągle tylko spinning, spinning. A tutaj grunciki się kurzą, więc trzeba je wyciągnąć z pokrowców, no i zarzucić, żeby jakieś rybki połowić w końcu na nie. Więc co, niech moc będzie z nami z rybami. Cześć, hej, do następnego.